Co powiecie na tworzenie aplikacji z prędkością myśli? Zanim przejdziemy do narzędzia, które właśnie to obiecuje, mam małą prośbę. Zostawcie lajka i subskrypcję, dzięki temu nie umknie Wam żadna nowinka ze świata AI.
No dobrze, witajcie. Dzisiaj na warsztat bierzemy narzędzie, które ma ambicje wreszcie spełnić tę odwieczną obietnicę tworzenia aplikacji bez pisania kodu. Zobaczmy, co mamy w planie. Najpierw pogadamy o tej, cóż, złamanej obietnicy. Potem wskoczymy w świat produkcyjnego studia AI, zobaczymy, jak pomysł zamienia się w aplikację, co tak naprawdę wyróżnia to rozwiązanie na tle innych, no i spojrzymy na liczby, czyli na społeczność i jej wzrost. A na koniec zastanowimy się, co to znaczy prędkość myśli w praktyce.
Dobra, zanurzmy się w temat. Zaczniemy od tej słynnej, złamanej obietnicy no-code. No bo tak, od lat słyszymy o marzeniu tworzenia aplikacji bez jednej linijki kodu. Piękna wizja, prawda? Tyle że, no cóż, rzeczywistość często brutalnie weryfikowała tę nadzieję.
I ten cytat, który tu widzimy, idealnie to podsumowuje. Większość tych narzędzi zatrzymywała się gdzieś w połowie drogi. Dawały nam owszem prototypy, makiety, czasem jakieś niedziałające dema, które, no właśnie, nigdy nie wychodziły poza przeglądarkę. Super do pokazania pomysłu, ale żeby stworzyć z tego prawdziwy, działający produkt, no, to już była zupełnie inna bajka.
No dobrze, ale co jeśli ten stan rzeczy właśnie się zmienia? I tu na scenę wkracza nowy gracz, Rocket. To platforma, która ma dość odważny cel. Raz na zawsze skończyć z erą niedziałających dem i prototypów. Pomyślcie o tym w ten sposób. Rocket to jakby cały zespół produktowy, który mieści się w przeglądarce. Serio. Główna idea jest taka, żeby działać jak w pełni zautomatyzowane studio produkcyjne oparte na AI, które potrafi przekształcić jedno, proste zdanie w kompletną, gotową do wdrożenia aplikację full stack. Okej, brzmi imponująco. Ale jak to właściwie działa? Jak przejść od samego pomysłu, od myśli, do w pełni funkcjonalnej aplikacji? Cały ten proces, jak się okazuje, został zaprojektowany z jednym głównym celem – niewiarygodną wręcz prędkością.
I sprowadza się to do czterech prostych kroków. Po pierwsze, po prostu opisujemy nasz pomysł na aplikację. Krok drugi, sztuczna inteligencja bierze ten opis i projektuje cały stos technologiczny od backendu i bazy danych po frontend i UI. Trzeci krok to magia na żywo. Aplikacja dosłownie składa się na naszych oczach. A na koniec krok czwarty, jeśli chcemy coś zmienić, dopracować, robimy to za pomocą zwykłej rozmowy na czacie.
Sama platforma ma na to swoją nazwę. Vibe Solutioning. I to słowo solutioning jest tutaj kluczowe. Chodzi o to, że to nie jest tylko jakieś tam generowanie pojedynczych fragmentów kodu. To jest realizacja całej, kompletnej wizji produktu. Od A do Z, w jednym ciągłym procesie.
A żeby nie być gołosłownym, weźmy konkretny przykład. Aplikacja do produktywności oparta na AI. Rocket był w stanie zbudować coś takiego od zera, na podstawie jednego polecenia. I mówimy tu o pełnoprawnej apce, która miała profile użytkowników przez Supabase, płatne plany subskrypcyjne przez Stripe, asystenta AI opartego o modele OpenAI czy Claude, analitykę, a wszystko to wdrożone na Netlify'u, a nawet z opcją stworzenia builda mobilnego w technologii Flutter.
No dobra, to wszystko brzmi świetnie, ale co tak naprawdę odróżnia Rocket od tych wszystkich wcześniejszych narzędzi? Dlaczego to właśnie to rozwiązanie zyskuje taką popularność, zwłaszcza wśród deweloperów i bardziej zaawansowanych twórców? I tu dochodzimy do absolutnie kluczowej różnicy. Tradycyjne narzędzia no-code często działały jak złota klatka. Byliśmy uwięzieni w ich systemie, a kod, o ile w ogóle był dostępny, nie należał do nas. Podejście Rocket jest kompletnie inne. Tutaj to twórca ma pełne prawo własności do kodu. Cały wygenerowany kod można bez problemu wyeksportować, dowolnie modyfikować i hostować gdziekolwiek się chce. Koniec z zamkniętymi ekosystemami.
I to nie jest byle jaki kod. Zobaczmy na opcję eksportu. Mamy tu Next.js, React, TypeScript, a dla mobila Flutter. To są dokładnie te same, nowoczesne technologie, z których na co dzień korzystają profesjonalne zespoły deweloperskie i prężnie rozwijające się startupy. To jest kod produkcyjnej jakości, a nie jakaś wydmuszka. Kolejna supermoc to coś, co można nazwać symfonią wielu narzędzi. Rocket Loop potrafi automatycznie zintegrować i zarządzać całą masą złożonych usług. Wróćmy do tej apki do produktywności. On sam, z poleceń w języku naturalnym, połączył Supabase do obsługi użytkowników i danych, Stripe do płatności, modele od OpenAI i Claude do logiki AI, Resend do wysyłki maili, a nawet Perplexity do weryfikacji faktów. To jest jak dyrygent, który zarządza całą orkiestrą skomplikowanych serwisów.
A jak to możliwe, że to wszystko jest tak precyzyjne? Otóż pod tą warstwą swobodnej rozmowy na czacie kryje się potężny system ponad 100 ustrukturyzowanych poleceń. Chcemy dodać płatności Stripe. Wpisujemy polecenie. Naprawić problemy z layoutem? Jest od tego polecenie. Daje to niesamowitą kontrolę, łącząc łatwość konwersacji z precyzją konkretnych działań.
No i wygląda na to, że to podejście naprawdę chwyciło. A najlepszym dowodem na to są liczby, które pokazują wzrost i zaangażowanie społeczności.
Zobaczmy. Mówimy tu o ponad 400 tysiącach twórców, 400 tysięcy osób, które już zaczęły używać tego narzędzia.
I to nie jest lokalna ciekawostka. To twórcy ze 180 krajów na całym świecie,
którzy łącznie stworzyli, uwaga, ponad 500 000 aplikacji. To są naprawdę imponujące liczby, które pokazują globalny zasięg i to, jak wielkie jest zapotrzebowanie na tego typu rozwiązanie.
I ta skala jest szalenie ważna z jeszcze jednego powodu. To tworzy potężną pętlę sprzężenia zwrotnego.
Każdy kolejny projekt, każda zbudowana aplikacja uczy sztuczną inteligencję, jak ludzie myślą o oprogramowaniu, jakich funkcji potrzebują, jakich sformułowań używają. To sprawia, że AI staje się coraz mądrzejsza z każdym dniem, a jakość tego, co generuje, rośnie dla wszystkich użytkowników.
Więc do czego to wszystko prowadzi? Cóż, wygląda na to, że stoimy u progu fundamentalnej zmiany w samym sposobie, w jaki myślimy o tworzeniu oprogramowania.
Jest takie powiedzenie, że tworzenie oprogramowania wreszcie zaczyna poruszać się z prędkością myśli. I to jest chyba najlepsze podsumowanie. Barierą przestaje być techniczna złożoność kodowania, a staje się nią klarowność i jakość samego pomysłu.
I to prowadzi nas do ostatniego, ale chyba najważniejszego pytania. Co tak naprawdę powstanie, gdy jedyną barierą wejścia na rynek będzie sam pomysł? Kiedy technologia zejdzie na drugi plan, a liczyć się będzie tylko nasza kreatywność. To naprawdę ekscytująca wizja przyszłości. No dobrze, podsumujmy sobie to wszystko, bo dzieje się tu naprawdę sporo. Zaczęliśmy od tej starej, nieco już zakurzonej obietnicy no-code, która, cóż, często zawodziła. Zamiast gotowych produktów dostawaliśmy dema i prototypy, które nie nadawały się do realnego użytku. I w tym momencie na scenę wkracza Rocket, który podchodzi do tematu zupełnie inaczej. Pozycjonuje się nie jako proste narzędzie, ale jako całe studio produkcyjne napędzane przez AI. Jego główna obietnica? Zamiana jednego zdania, jednego pomysłu w gotową do wdrożenia aplikację, webową lub mobilną. Ten cały proces, który nazywają Vibe Solutioning, widzieliśmy na przykładzie złożonej aplikacji do produktywności. Pamiętajmy, ona miała wszystko. Logowanie i profile użytkowników przez Supabase, płatności przez Stripe, a nawet integrację z różnymi modelami AI jak OpenAI czy Claude. Ale to, co naprawdę przyciąga deweloperów i co jest absolutnym game changerem, to pełna własność kodu. To jest klucz. Koniec z byciem zakładnikiem jednej platformy. Rocket pozwala wyeksportować cały czysty kod napisany w nowoczesnych technologiach Next.js, React, Flutter. To kod, z którym każdy deweloper chce pracować. Do tego dochodzi ta niesamowita zdolność do automatycznego łączenia ze sobą wielu skomplikowanych usług i precyzyjna kontrola dzięki systemowi komend. No i dowody są w liczbach. Ponad 400 tysięcy twórców w 180 krajach wygenerowało już ponad pół miliona aplikacji. To tworzy potężną pętlę zwrotną, która z dnia na dzień czyni tę AI coraz lepszą. W ostatecznym rozrachunku to, co widzimy, to potencjalna, fundamentalna zmiana paradygmatu. Przechodzimy od tworzenia z prędkością pisania kodu do tworzenia z prędkością myśli. Dzięki wielkie za wspólnie spędzony czas. Jeśli ten materiał okazał się pomocny i rzucił nowe światło na przyszłość tworzenia aplikacji, koniecznie zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał. Dzięki temu będziemy mogli dalej wspólnie odkrywać narzędzia, które kształtują naszą przyszłość.